Witam, witam, z tej strony Stasiek Staśkowski, a dziś sobie zrobimy quiz Królowie Polski, ale zanim łapkę w górę, subskrypcję, a my zaczynamy. Okej. To będzie oczywiście pierwszy król, czyli Bolesław Chrobry. Eee, Mieszko drugi. On miał przydomek La- Lambert? Tak. Odnowiciel był? Nie. Yy, właśnie, no i każdy był tam królem. Szczodry był. Krzywousty? Nie był. Dziwny Przemysł był na pewno. Przemysł drugi. By ten, później Czesi nas najechali. To był Wacław. To było dwóch Wacławów. I później był Władysław Łokietek. Tak, tak. Później był Kazimierz Wielki. Yy, później był Ludwik Węgierski. Później jego córka yy, Jadwiga. Tak. Później yy, Jagiełło oczywiście. Później yy, Warneńczyk, Władysław Warneńczyk, ten co yy, był też chyba królem Węgier. Yy, w tym samym czasie co Polski i z Imperium Osmańskim walczyli, ale tam poległ. Pod właśnie Warną. Yy, co dalej? Yy, Jan Olbracht. Ale coś po drodze zgubiłem. Yy, ten. Jagiellończyk. To był Kazimierz? A, było dwóch. Kazimierz i był Aleksander. Dobra, co dalej? Yy, Zygmunt Stary na pewno jeszcze był z tych. Był Henryk Walezy, już pierwszy król elekcyjny, ale coś jeszcze. To był Zygmunt August. Tak. E, co było później? E, zanim był Stefan Batory, ale wpiszę już. E, to była jeszcze Anna Jagiellonka. E, no byli Wazowie, Zygmunt trzeci Waza, Władysław czwarty Waza. Zygmunt trzeci Waza był królem Szwecji też na przykład, a Władysław czwarty Waza przez tam jakąś chwilę był carem Rosji na przykład, to tacy ciekawi władcy na, na pewno. Mm.
Jak ten? Yy, Jan Kazimierz. Tak. Yy, później już Sobieski. Yy, jeszcze ktoś po drodze. Yy, Korybut Wiśniowiecki. Tak. No i tutaj już mamy końcówkę. To to będzie August Mocny. Drugi Mocny. Yy, Sas. Jeszcze Leszczyński. I Stanisław August Poniatowski. No i udało się sto procent. Zobaczmy tutaj. No Chrobry najwięcej wiadomo. Kazimierz Wielki drugi. Jan Kazimierz, a to może przy wpisywaniu Kazimierz po prostu się w ten wpisał. Jagiełło na piątym miejscu, Poniatowski wysoko, Łokietek, Waza. Jacy byli najmniej znani? Wacławy były najmniej znane. Anna Jagiellonka, Przemysł, no takie do przewidzenia myślę, że dosyć. Dzisiaj udało nam się zrobić sto procent, więc dziękuję za oglądanie, łapkę w górę, subskrypcję, pa pa!